Siemanko, siemanko, moi drodzy. No, nie widzieliśmy się chwilę. W tym tygodniu miałem zdecydowanie mniej czasu na nagrywanie. Jak pewnie już wiecie, do gierki, do Throne and Liberty wszedł właśnie nowy patch. Dokładnie miał to miejsce w walentynki. Patch note pojawił się standardowo we wtorek, więc teraz postaram się opowiedzieć Wam troszeczkę na temat tych zmian, a zmiany są, powiedzmy, konkretne. Myślę, że możemy właśnie już przejść do omawiania tych wszystkich zmian. No jak widzicie, sporo znowu tutaj jest pomieszane, powiedzmy. Pierwszą rzeczą, którą tutaj widzicie, jest zmiana mechaniki kastowania skilli AoE przez naszych przeciwników. Teraz, jeżeli będziemy się znajdowali w zasięgu takiego skilla, w dalszym ciągu mob pozostanie bez zmian, czyli nic się nie zmieni. Natomiast jeżeli wyjdziemy z jego zasięgu, zasięgu rażenia powiedzmy, to wtedy ta animacja zostanie wyszarzona. Jest to przyjemny efekt, bardzo często się przydaje, tak samo jako healerowi, bo bardzo często są rzucane różne AoE, które po prostu mnie cecekują, co no wiadomo przerywa kastowanie skilli leczących. Także to jest bardzo dobra zmiana. Dalej bardzo ważna kwestia, no tutaj taki lekki rebalans, jeżeli chodzi o, no Cane to jest dziwnie przetłumaczone, ale to chodzi pewnie o staffa i longbowa, ale co jest takie mocno zaskakujące i moim zdaniem dobre, to to, że 21 lutego doczekamy się potężnej zmiany funkcjonowania SNS-ów, czyli no tutaj Wam po prostu przelecę, zapodam pod moim materiałem link do tego patch note'u, sprawdzicie sobie oczywiście użytkownicy SNS-a, jak to będzie pozmieniane. No bazowy damage jest zwiększony, sami wiecie, jak to wygląda, jeżeli ktokolwiek kiedyś wziął do ręki miecz i tarczę, no to jednak wie, że to bardzo długo trwa zbijanie tych wszystkich mobków. Także kolejna zmiana. Też jest taki tutaj dopisek w patchnocie, że NCSoft wie o tym, że na chwilę obecną balans, jeżeli chodzi o bronię, w Throne and Liberty nie istnieje. Doskonale wiecie, że wszystkie kompakty, wszystkie setupy, które łączą broń główną z daggerem, czy z bowem albo X-bowem, no po prostu wymiatają. Także na chwilę obecną mamy zapowiedź zmiany SNS-a, no i jesteśmy po prostu informowani o tym, że w niedalekiej przyszłości ten rebalans będzie jeszcze bardziej rozszerzony. No czekam, czekam na pewno niecierpliwie. W tym update'iku spotkało nas coś jeszcze również bardzo przyjemnego, jeżeli chodzi o nasze kostiumy. Bardzo często Nie podobało się nam, albo mogło się nam nie podobać to, że mieliśmy różne cape'y z naszymi herbami gildii, a jak nie byliśmy w gildii, to po prostu z cape'ami. Teraz dzięki wdrożeniu po prostu możliwości wyłączenia widoczności elementów akcesoryjnych dodatkowych w butiku możemy po prostu zdjąć sobie tą pelerynkę. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Moim zdaniem bardzo drobna, ale brakowało mi tego trochę. Zresztą nie tylko mi, bo na Discordzie również omawialiśmy te zmiany i ziomeczki się zgodziły, że no jak najbardziej funkcja taka bardzo przychylna graczom. Bardziej tym właśnie pedantom. Obiecałem, że Wam pokażę, jak to wygląda na żywym organizmie, dlatego przechodzimy do Mirror Batiku. Tutaj troszeczkę musi zawsze przyciąć. Mamy kostiumy. Ostatnio zdobyty przeze mnie kostium i możemy po prostu tą pelerynkę sobie w bardzo łatwy sposób wyłączyć. Wiadomo, to jest funkcja, którą możemy zastosować dla trzech, dla chyba czterech, dla czterech kostiumów, ale akurat ten dostępny w tym miesiącu z Battle Passa jak najbardziej wchodzi w grę. Na pewno wchodzi też w grę Mikołaj, też go możemy odchudzić troszeczkę. Coś tam jeszcze było, nie ten, to już nie będę was po prostu, o tutaj właśnie to samo, co było pokazane nawet na screenie. I chyba tak, chyba jeszcze ten tutaj, ale to wiele się nie zmienia, jak to zdejmiemy. To jest tak notabene jeszcze nowy kostium. Nowy kostium, który został wdrożony do gierki, został dodany do IS-u w walentynki. On nie jest drogi tak naprawdę, patrząc ogólnie na wszystkie ceny tych kostiumów, 900 tak naprawdę ludzków. Także nie jest to jakoś dużo. Tu mamy jakiś taki jeszcze berecik, plus wiadomo badziestwo związane z kolorowaniem i przerabianiem, dodawaniem. Jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda właśnie na tych innych kostiumach, na damskich, męskich i tak dalej. Co się jeszcze zmieniło? Zmienił się jeszcze escape. Teraz jak będziemy się escape'ować po prostu, to nie będziemy się odradzać w miejscu domyślnym, czyli w jakimś głównym mieście, tylko w ostatniej lokalizacji. Dodatkowo z takich ważniejszych rzeczy to chyba tutaj tak, jeżeli chodzi o siege związany z obroną i zdobywaniem zamku, zostało to wszystko ujednolicone, nie będzie tak jak to było wcześniej od piątku do soboty, tylko teraz będziemy walczyć wyłącznie w niedzielę o 21 naszego czasu. Co tu jeszcze takiego? Jakieś drobne zmiany odnośnie kodeksu, innych drobniejszych błędów. Tutaj jeszcze taka jedna rzecz, jeżeli chodzi o interfejs gildii. Teraz będziemy widzieli, już na szybko Wam to pokażę, jak to wygląda.
Żeby też właśnie Wam to szybciutko pokazać, o co chodzi. Chodzi o to, że teraz wchodząc w gildię, w członków, mamy wyróżnionego guild leadera, guild advisora, nie są takie same kolory, jest to troszeczkę inaczej wyglądające. Z takich rzeczy jeszcze powiedzmy związanych z tym update'ikiem, to mamy tutaj jeszcze no, informację o właśnie nowej zawartości w IS-ie, czyli tym kostiumie, o którym mówiłem, za 900 ludzków. Patrz, jak już tak właśnie gwoli podsumowania, patrzę wprowadzane do gierki w dalszym ciągu bardzo dużo zmieniałem na plus. No niestety nie otrzymaliśmy żadnych informacji teraz w tym tygodniu odnośnie startu na EU. Jeden z użytkowników YouTube'a tutaj właśnie pod moimi filmami napisał tylko, że dostał dostęp do tej alfa czy close bety. Ciężko powiedzieć, co to są za testy, jeżeli chodzi o Amazon. Zobaczymy, postaram się do niego dotrzeć, tak żeby na Mass Newsa poniedziałkowego coś Wam powiedzieć, czy faktycznie to polega na prawdzie. Ustalimy to. A dzisiaj myślę, że nie ma sensu przeciągać. Jednak w dalszym ciągu zapraszam Was na naszego disco. Staram się tak raz, dwa, trzy razy w tygodniu zapodać tak samo jakoś live'ika. Na chwilę obecną mam świadomość tego, że ludzie nie są tak hypowani już tą grą. Wszystko troszeczkę ucichło, bo no wiadomo, nie dostaliśmy od ponad 4 miesięcy żadnych informacji odnośnie premiery u nas na naszym kontynencie. Pewnie prędko nie dostaniemy. Już są jakieś ploteczki kolejne, że gierka może wystartować, może wystartować z opóźnieniem, czyli trzeci, czwarty kwartał na EU oczywiście. Także no zachęcam do spróbowania rozgrywki na koreańskich serwerach, jest bardzo przyjemnie. Tak jak widzicie na live'ach cały czas ogrywamy content gildyjny. W niedzielę znowu będziemy haratać bossy, także już teraz Was zapraszam na live'a. Bosiki będą w ilości 7 sztuk. Zdążymy najprawdopodobniej odblokować wszystkie bosiki. Także no, do zobaczenia w następnym materiale. Do usłyszenia na disco. Trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie. Bajo.